Cześć, z tej strony kaktuscdv i witam was w siódmym odcinku Transformers Wojna o Cybertron. W poprzednim y, odcinku skończyliśmy chapter drugi. Dzisiaj zaczniemy sobie trzeci, a mianowicie, miano, mianowicie zniszczenie Lakon. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem. <laughs> Dobra. Dobra. Możemy grać Megatronem, Soundwave'em i Breakdownem. Możemy sobie zagrać Breakdownem, bo Megatronem już y, graliśmy.
Żądny większej potęgi Megatron planuje użycie ciemnego energonu w celu skażenia jądra Cybertronu. Jednak aby to zrobić, musi najpierw odnaleźć klucz Omega, który otworzy wejście do jądra. Megatron przeprowadza potężny atak na Iacon, stolicę Autobotów, gdzie klucza chroni Zeta Prime, przywódca Autobotów.
Starscream, kontynuuj operację i zaatakuj armię Zety Prime'a na linii frontu.
Nie obawiaj się, lordzie Megatronie. Pod moim dowództwem zwycięstwo Decepticonów jest pewne.
Nie zawiedź mnie.
Dlaczego nie dołączamy do głównej bitwy, Megatronie?
Kiedy Starscream zaatakuje armię Zety Prime'a od czoła, my ruszymy za linię wroga i zdobędziemy klucz Omega.
Jaki klucz?
Klucz Omega pozwala na dostęp do jądra Cybertronu.
Gdy zdobędę dostęp do jądra, wypełnię je ciemnym energonem i podporządkuję cały obieg energii planety mojej woli.
Deceptykońscy najeźdźcy są w mieście!
Autoboty atakują! Hej, czy Starscream nie miał się nimi zająć?
Nawet Autoboty nie są aż tak głupie, by zostawić Gwiezdną Galerię bez obrony. Zniszczyć ich!
Mogę teraz szybko się przemieszczać.
Widziałeś, jak to zrobiłem?
Dobra, y, karabinu nie będę sobie zużywał, bo się może przydać.
Celność do zaakceptowania.
Cykl chłodzenia zakończony!
Decepticony, unieruchomić ten pojazd Autobotów! Ach.
Nie ma tu też.
Twoje uszkodzenia zostaną wkrótce naprawione.
O, o, o. Dobrze. To co to, co to jest? Aha.
Hej, patrzcie, co mam!
Dobrze, przyda się.
Megatronie, moje czujniki odbierają w pobliżu sygnatury energetyczne Autobotów.
Gdzie? Nic nie widzę!
Autoboty tu są. Bez wątpienia czają się w ciemnościach. Co?
Temperatura uzbrojenia w normie. Przegrupować się.
Otoczyli nas!
Odpowiedzieć ogniem! Zniszczyć wszystko, co się rusza! Przesyłanie energonu do broni.
Wycofać się! Wycofać się! Szybki odwrót! Ziemia!
Tylko ja mogłem zlikwidować Autobota w ten sposób.
Wycofać się! Teraz mnie złap, Decepticonie. Rozpoczęto cykl chłodzenia broni.
Jesteś dobrym Decepticonem. Przyzwoity strzał.
Broń w pogotowiu! Przegrupować się! Jeśli czegoś nie widzisz, nie możesz tego trafić. Włączam tryb maskowania. Przegrzanie broni! Szybki odwrót!
Po prostu zlikwidowałem cel.
Pomocy!
Nikt nie powinien się dziwić.
Wycofać się! Uruchamiam maskowanie.
Ach, muszę się zregenerować.
Ruszamy! To Decepticon!
Eee, gdzie oni są, bo ich trudno zobaczyć. Czasami są takie jakby rozmycia. O, o.
Dobra. Uff.
A, Megatronie, tak jak przewidziałeś, ciemny energon to wspaniała broń. Armia Autobotów nie daje mu rady!
Doskonale, Starscream. Kontynuuj walkę, żebym mógł zdobyć klucz Omega.
Megatronie, ten Starscream mi się nie podoba. Nie ufam mu.
O, Starscreamowi ufam tylko wtedy, gdy mam go na celowniku. Jednak wykazuje rzadki spryt, który mnie intryguje.
Znalezione, nie kradzione.
No. A to jest to. A to jest... Jakie to jest? To jest takie. No, no może to sobie zostawimy na razie. Tutaj widzę... To jest apteczka?
Uważaj, snajperzy przy wejściu.
Apteczka.
Naprzód i oskrzydlić! Niech nic nie stanie na mojej drodze! Tylko poczekaj, parszywy autobocie!
Nie mogę tak funkcjonować.
Widziałeś, jak to zrobiłem?
Czekaj, gdzie oni jeszcze są? Tutaj się...
Odpowiednia celność.
Dobra, cofnę się tą, po, po tą broń. To co była pod to coś. To mi się może przydać, o. No tam już trochę naboje wykorzystałem. A to, poczekaj, o to co? A nie, to jest to co... Uuu. O, fajnie, skaczemy.
Przed nami Decepticony! Zakończono chłodzenie broni!
Jednego paskudnego Autobota mniej!
Co?
Po prostu zlikwidowałem cel. Nikt nie powinien się dziwić.
Czekaj, bo tam...
Przyzwoity strzał.
Co to?
Uruchamiam procedurę schładzania broni!
Tutaj było coś? Taka jakaś apteczka, czy mi się wydawało?
Aha, rakiety nie robią na mnie wrażenia.
Ale poczekaj, co do nas strzela i skąd?
Do broni!
Tylko ja mogłem zlikwidować Autobota w ten sposób.
Megatronie, brama do Gwiezdnej Galerii jest zamknięta.
Przewidziałem to. Dzięki mrocznemu energonowi moja wola skruszy te drzwi.
Nie mógł przejść. A tam po prostu tak, au, próbował wjechać w Autobota.
Uruchamiam system obrony.
E, co?
Megatronie, te baterie zasilają system bezpieczeństwa.
Szybko! Potraktujcie baterię ciemnym energonem.
Jesteś.
Szybciej! Zniszcz...
Dezaktywacja zabezpieczeń.
Soundwave, raport o uszkodzeniach.
Odczyty pokazują minimalne uszkodzenia.
Ty. No, a oni gdzie są? E... Aha, dobra.
A teraz czas na systematyczne niszczenie.
Cierpliwości, moja broń wymaga schłodzenia.
Tak to się robi.
Megatronie, nasze dane wskazują, że klucz Omega znajduje się za tymi drzwiami.
Doskonale. Cała operacja okazała się mniej skomplikowana niż przewidywałem.
Poważnie? Jeśli chodzi o mnie, to stopień komplikacji oceniam jako dosyć wysoki.
Autoboty wykorzystują te pomieszczenia do kontemplacji.
Kontemplacji? Co to w ogóle znaczy?
Oznacza to tyle, że autoboty tam próżnują i lamentują nad swoimi wadami. Co za strata czasu i surowców. Decepticony, znajdźcie klucz Omega! Decepticony, oto klucz Omega!
Co to?
Wow, jeden pusty pojemnik.
Megatronie, ostrzegam cię, igrasz z siłami, których nie rozumiesz i nie możesz kontrolować.
A, Zeta Prime. Widzę, że wciąż boisz się stanąć ze mną twarzą w twarz.
A, przewidywalny jak zawsze. Wciąż te same puste słowa. Klucz Omega jest teraz pod moją ochroną.
Ho, ho, to mnie na pewno nie przestraszy. Z przyjemnością wezmę klucz Omega z twoich martwych dłoni.
Zbliżają się Decepticony! Cykl chłodzenia zakończony!
Po prostu zlikwidowałem cel. Nikt nie powinien się dziwić.
Czy to są to niewidzialne?
Regeneracja wymienników ciepła!
Dobra, ale na tym myślę zakończymy dzisiejszy odcinek. Bo to piętnaście minut myślę, że wystarczy. Ja byłem kaktuscdv, dziękuję wam za oglądanie mojego filmiku z Transformers Wojna o Cybertron. Yy, filmiku numer siedem. Cześć.